Nie, ja się dobiorę na terenie gildii. O kurwa, oni tu skakują, no to Spiżdżam.
Tak? O kur, faktycznie. O Jezu, Patiko.
Wjeżdżaj na klocki u góry i nam robią loda.
No, robimy loda. Ja mam 3 refile, bez kitu, ja mam jeszcze mniej niż ty, 2. O, to niezły.
Jestem u góry. Dobieram się za sekundę.
Padłem, kurwa mać.
Lizałeś?
Tak jakby, no.
Lecimy, kurwa, dół!
To mnie wrzucił.
On ma
Jest na samym dole.
PvP, PvP ktoś!
O kurwa.
On ma 3 refile, 3 refile.
Dawaj na kurwę, Norweg. Gdzie wy jesteście w ogóle w tej fosie?
Co?
Kurwa.
No jest tylko jedna fosa.
To jestem dwie, ty pierdolisz.
Bombardujemy cela, jak
Daj Pepe, bo jestem zjebem.
O jesteś, kurwa. A mam 16.
Yeah!